Witam. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony m.in. narodzinom Aldmerskiego Dominium oraz pierwszemu Thalmorowi. Zapraszam. Od początku swego istnienia Summerset władała rodzina królewska. Od czasów pierwszej królowej Uranii, przez wszystkich kolejnych władców, aż do czasów Hidelita, siódmego króla Summerset, kraj coraz bardziej zamykał się na świat, odwracając plecami od nieelfów, których uważano za istoty niższej kategorii. Wielkie zmiany miały nastąpić wraz z narodzinami córki Hidelita, księżniczki, której nadano imię Ayrenn. Już sama data jej narodzin była niezwykła. W kulturze Altmerów liczba 5 jest wyjątkową, szczęśliwą liczbą, a księżniczka Ayrenn urodziła się piątego dnia piątego miesiąca w 555 roku drugiej ery. I zgodnie z królewskim zwojem, zwanym zwojem tradycji, jej narodziny były świętowane nieprzerwanie przez 55 dni. Jako dziecko Ayrenn nie była typową księżniczką. Nie dla niej było siedzenie w zamku oraz wygody. Była bardzo energiczną i chaotyczną księżniczką. Uwielbiała wybierać się w samotne wędrówki po lasach i nikt nigdy nie wiedział, dokąd się udaje. Uczyła się w tym czasie sztuki przetrwania w dziczy oraz innych cennych umiejętności. Uwielbiała też walki na miecze. Jej ojciec Hidelit osobiście uczył ją fechtunku. Pewnego razu król sprezentował córce młodego Indrika, mistycznego ducha lasu, którego nazwała Lotus. Księżniczka bardzo przywiązała się do swojego nowego towarzysza, a lasy Auridonu stały się dla niej jeszcze bardziej otwarte, gdyż mogła je teraz przemierzać na grzbiecie Lotusa. W międzyczasie urodził się też młodszy brat Ayrenn, książę Naemon. W 563 roku, gdy księżniczka miała 8 lat, rodzice zdecydowali się zapisać ją do tak zwanej Akademii Mędrców, specjalnej szkoły prowadzonej przez najwybitniejszych mędrców na Summerset, gdzie księżniczka miała uczyć się dworskiej etykiety, tradycji, kultury i innych tego typu rzeczy mających przygotować ją do bycia królową. Ayrenn jednak w ogóle nie interesowało bycie królową, nie chciała uczyć się tych wszystkich nudnych rzeczy. Dlatego też niespodziewanie uciekła w pierwszym dniu szkoły. Dzięki eksperckiej znajomości lasów Auridonu, które poznała dzięki swym samotnym wędrówkom, nie dała się wytropić nawet najlepszym altmerskim zwiadowcom.
Ośmioletnia Ayrenn opuściła archipelag na skradzionej łodzi i wyruszyła na Tamriel, gdzie zaczęła się jej wspaniała przygoda. Była dziką i wolną duszą, a cały kontynent stał przed nią otworem. Ayrenn odwiedziła m.in. wyspę Balfiera, na której stała adamantytowa wieża, gdzie klan Direnni przez pewien czas uczył ją sztuki wojennej, taktyki oraz walki. Potem księżniczka zawędrowała do Skyrim, gdzie poznała królową Skyrim Mabjan Płomiennowłosą, która nauczyła ją pić jak Nord. Ayrenn po niedługim czasie była w tym tak dobra, że ostatecznie pokonała Mabjam w konkursie pijackim. Potem została pierwszym matem na statku kapitan Abduga, zwanej Królową Piratów, i przepłynęła wszystkie morza Tamriel. Jeszcze potem wróciła do High Rock, gdzie zaprzyjaźniła się z Nereidami, duchami wody. A potem trafiła do Morrowind, gdzie uczyła się sztuki złodziejstwa w mieście Necrom. Innymi słowy, Ayrenn zwiedziła w swoim życiu praktycznie całe Tamriel. Przeżywała zapierające w dech piersiach przygody. Poznawała rasy, których nigdy wcześniej nie widziała, a także uczyła się umiejętności, których nigdy by się nie nauczyła, gdyby nie uciekła z domu. W tym samym czasie z powodu zaginięcia księżniczki jej młodszy brat Naemon został nowym następcą tronu. Z wielką ochotą poszedł on do Akademii Mędrców i przyuczał się na króla Summerset. W roku 582 ery król Hidelit, mający wówczas już 460 lat, co nawet jak na Altmera jest bardzo sędziwym wiekiem, ustąpił z tronu z powodu swego wieku. W tym samym czasie książę Naemon ukończył w końcu naukę w akademii i był w pełni gotowy do objęcia tronu i zostania nowym królem. I w tym właśnie momencie zupełnie niespodziewanie Ayrenn powróciła na Summerset, gdzie korzystając z prawa pierwszeństwa zagarnęła dla siebie tron oraz tytuł królowej Summerset, tuż sprzed nosa swego nieszczęsnego braciszka. Została najmłodszą królową w historii elfów, gdyż objęła tron w wieku zaledwie 25 lat, co w społeczeństwie elfów wciąż oznacza jeszcze bycie dzieckiem. Co więcej, była też jedyną królową, która nie uczęszczała do Akademii Mędrców. Mimo tych dwóch faktów, Ayrenn okazała się najbardziej inteligentną i honorową królową w historii, wykorzystując doświadczenie zdobyte podczas jej ucieczki i zamorskich przygód. Ayrenn powróciła, gdyż widziała, że źle zaczyna dziać się na Tamriel.
Pomioty daedrycznego księcia Molag Bala zaatakowały i przejęły stolicę cesarstwa, po czym rozpleniły się po całym Tamriel, stanowiąc zagrożenie również dla Summerset. Co więcej, inne wielkie narody połączyły się w potężne sojusze, tworząc Pakt Emohert oraz Covenant Daggerfall. Ayrenn chciała utworzyć własny sojusz, aby zrównoważyć siły i móc się równać z nimi na scenie politycznej. Zwróciła się z propozycją do dwóch pozostałych ras, które nie zostały jeszcze zrzeszone w żadnym sojuszu, do Bosmerów oraz do Khajiitów. Być może gdyby prośbę wysunął jakikolwiek inny Altmer, leśne elfy i Khajiici odrzuciliby ich propozycję. Jednak królowa Ayrenn była wyjątkowa, gdyż nie gardziła innymi rasami i traktowała je z należytym szacunkiem. Ten fakt oraz to, że Bosmerowie i Khajiici czuli narastające zagrożenie ze strony Paktu oraz Covenantu, sprawiły, że zaakceptowali oni propozycję sojuszu. I tak oto niespodziewanie około 582 roku drugiej ery narodziło się pierwsze Aldmerskie Dominium. Jego stolicą zostało Eldenroot w Valenwood, gdyż znajdowało się na kontynencie i było znacznie bliżej linii frontu. Skąd królowa Ayrenn kierowała Dominium wraz z władcą Valenwood, królem Aeradanem Camoranem oraz grzywą z Elsweyr Akhuzri. Został też utworzony pewnego rodzaju parlament, składający się głównie z altmerskich i bosmerskich lordów oraz wodzów plemion Khajiitów. Razem stanowili oni pierwszy Thalmor, półdyplomatyczny, półmilitarny rząd Dominium. Królowa Ayrenn oraz Thalmor objęli sobie za cel przejęcie władzy nad Tamriel, choć nie z powodów rasowych, tak jak wcześniej pragnęli tego altmerscy fundamentaliści. Ayrenn podczas swoich przygód zauważyła, że rządy ludzi są niedoskonałe, a ich miasta pełne przestępstw i patologii. Ayrenn chciała uleczyć Tamriel, odsuwając inne rasy od władzy i zjednoczyć cały kontynent pod rządami Altmerów oraz pod flagą Aldmerskiego Dominium. W tym samym czasie książę Naemon, który przez całe swoje życie przygotowywał się do zostania królem, ciężko pracując, czytając setki ksiąg oraz ucząc się skomplikowanych ceremonii oraz dworskich obyczajów, czuł głęboki żal oraz skrytą nienawiść do swej starszej siostry, która od tak skradła mu tron i koronę. Naemon czekał długo na odpowiednią chwilę do zdrady swej siostry i dokonania zemsty.
No i cóż, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Nie zapomnijcie zostawić suba oraz lajka oraz zobaczyć inne moje filmy. Trzymajcie się, miłego wieczoru. Cześć.